Króliczek Kajtek w lesie pyta hop i skok, pośród traw zielonych stawia szybki krok. Ma uszy jak antenki, wciąż do góry sterczą, a jego małe nóżki po łąkach chętnie biegną. Króliczek Kajtek skacze tu i tam, zwiedza lasy, pola, świat ten dobrze zna. Króliczek Kajtek radosny tak co dnia, zawsze znajdzie przygodę, skok i hop, tra la la la. Gdy słoneczko jasno świeci, Kajtek cieszy się, biega za ptaszkami, motyl siedzi w tle. Gdy wiatr mu delikatnie czesze jego sierść, Kajtek wciąż się śmieje, pełen siły jest. Króliczek Kajtek skacze tu i tam, zwiedza lasy, pola, świat ten dobrze zna. Króliczek Kajtek radosny tak co dnia, zawsze znajdzie przygodę, skok i hop, tra la la la. Wśród marchewek Kajtek hasa, to przysmaków czas. Kiedy znajdzie coś smacznego, cieszy się na głos. Chrupkiem laska podskakuje i się śmieje, bo Kajtek wciąż radość wszędzie sieje. Króliczek Kajtek skacze tu i tam, zwiedza lasy, pola, świat ten dobrze zna. Króliczek Kajtek radosny tak co dnia, zawsze znajdzie przygody, skok i hop, tra la la la. Kiedy noc zapada, gwiazdy świecą w dal, Kajtek śpi w swojej norce, to już jego czas. Śni o skokach wśród kwiatów, łąk i zielonych drzew, a rano znów powróci, by przywitać nowy dzień. Króliczek Kajtek skacze tu i tam, zwiedza lasy, pola, świat ten dobrze zna. Króliczek Kajtek radosny tak co dnia, zawsze znajdzie przygody, skok i hop, tra la la la. A gdy rankiem wstanie, Kajtek znów jest gotów do wspólnych z innymi szybkich skoków. Podskoczy, popędzi hop i tam i tu. Króliczek Kajtek zawsze czeka na kolejny skok i cud. Króliczek Kajtek skacze tu i tam, zwiedza lasy, pola, świat ten dobrze zna. Króliczek Kajtek radosny tak co dnia, zawsze znajdzie przygody, skok i hop, tra la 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 la.